Jarocin, restauracja Karmnik, ulica Wrocławska. Zapraszam Was do tego miejsca i na wirtualną i nie tylko podróż po nim, ponieważ restauracja otwarta była kilka dni temu, a już tłumy ją oblegają, rezerwacje na kilka tygodni do przodu, weekendy bardzo intensywne, załoga przemęczona, ale szczęśliwa. Karta drinków prezentuje się okazale, karta główna również, można tutaj być, zagościć i zarezerwować sobie chociażby stolik szefa. Restauracja Karmnik, od kuchni zapraszam. Zaczynamy ten materiał od rozmowy z Tomkiem Ptakiem, no bo nikt bardziej trafny nie mógł nam się tutaj napatoczyć, że tak powiem. Piękny lokal, świetne logo, ptak, symboliczny znak oczywiście. Myślę, że historia zatoczyła koło, ponieważ przez kilka lat pracy z marką Hell's Pizza dopiąłeś swego wraz z Julitą, macie restaurację. Ty jesteś szefem kuchni. Opowiedz troszeczkę o tym miejscu.
Na początek dzień dobry wszystkim, tak wypadałoby się e, przywitać. E, jeśli chodzi o, o to zatoczenie koła, no to mm, ja startowałem jako, tak zaraz po szkole, e, jako chłopak, który bardzo wysoko uderzył, wiesz, pięciogwiazdkowe hotele i tam się wbijałem na siłę jakoś tam. To praktycznie chwilę po tym wszystkim mm, doszliśmy do wniosku, że to jest ten czas, żeby zacząć iść drogą ku marzeniom, nie? Czyli moim marzeniem zawsze było e, to, żeby mieć swoją restaurację ze swoją kartą, e, gdzie będę mógł sobie siedzieć na tej kuchni, tworzyć dania i zadawalać gości. Chociaż zawsze mówiłem, że zrobię to po czterdziestce. <laughs> Tak się potoczyło, że e, otworzyliśmy ją krótko po trzydziestce, więc tak dziesięć lat wcześniej, ale to zawsze dziesięć lat dłużej, żeby tych gości zadowolić, nie?
Te wszystkie elementy związane z inwestycją, z remontem są dopięte na ostatni guzik, czy jeszcze jakieś detale poprawiacie, uzupełniacie?
<laughs> O Jezus, cały czas. Weekend nas zweryfikował bardzo mocno, e, dlatego że było tak duże zainteresowanie i no to generalnie prze-, przerosło to nasze oczekiwania. Przez co pierwszą decyzją zaraz po weekendzie było dokupienie chłodni, <laughs> żeby, żeby móc się bardziej na weekend zatowarować. Więc ja myślę, że jeszcze kilka takich rzeczy wyskoczy. E, jeszcze długo będziemy e, jakieś takie delikatne rzeczy poprawiać, e, żeby, żeby po prostu to, to udoskonalić. No wiadomo, że to też e, tak profesjonalna to jest nasza pierwsza restauracja i mm, to, że ja pracowałem w wielu miejscach i też jako szef kuchni w tych knajpach dużo mi dało, ale jednak na swoim to jest zupełnie, zupełnie inny poziom, zupełnie inny poziom zaangażowania i takiej pracy, nie?
To, że restauracja Karmnik jest od kilku dni czynna, niespełna tydzień temu było uroczyste otwarcie, to też nie znaczy, że zrezygnowaliście z marki Hell's Pizza i nadal serwujecie tą ulubioną pizzę przez Jarocinian.
Jakoś to się udało skorelować w ten pierwszy weekend, bo tu było tłumnie, ale też wiem, że pizzy też nawoziliście się sporo.
No generalnie to, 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 to na, na tyle fajnie wyszło, że zanotowaliśmy rekordowy weekend pod względem e, wywozów, e, gdzie byliśmy przekonani, że po prostu ci nasi klienci oni przyjdą sobie na miejscu, zjedzą tą pizzę i tak dalej, a tutaj wręcz nie. Na miejscu raczej e, królowały weekend dania z głównej karty, a na dowozy, tak jak mieliśmy, tak po prostu było ich dużo więcej, co nas bardzo cieszy, bo, no bo wychodzi na to, że po prostu mamy tego klienta, który typowo zamawia na dowóz, no i fajnie teraz pozyskujemy klienta, który przyjdzie, przyjdzie na miejsce zjeść.
Chciałbym Cię zapytać też o kwestię ilości osób, które tworzą Karmnik, bo ta załoga też była po prostu poszerzana w perspektywie tego, co było przy Hell's Pizza.
Na ten moment zespół Karmnika to jest czternaście osób razem ze mną i z Julitą. Aczkolwiek po tym pierwszym weekendzie widzimy i po rezerwacjach, które wpisujemy już na marzec, że musimy zrekrutować jeszcze przynajmniej jedną czy dwie osoby taką do pomocy, gdzieś tam tak docelowo bezpośrednio na zmywak, żeby też tych osób ani z sali, ani, ani z kuchni nie angażować tam. No to dla mnie fajne stanowisko, bo ja osobiście bym wiele dał, żeby móc na tym stanowisku tylko tam zostać.
Tak, za chwilę poznacie tajniki związane z kartą główną, również z kartą drinków, ale kawka też pyszna, lokalnie wypalana, prawda?
Tak jest, w Cielczy.
Biegniemy dalej. Kolejna przestrzeń karmnika, która też może posłużyć za salę zamkniętą.
Imprezy typu jakieś urodziny, spotkanie ze znajomymi, czy większy stolik szefa.
Jak długo wyglądał ten proces przygotowywania tej karty?
Generalnie konsultowałem to głównie z Julitą, bo ona e, taką restaurację jak stworzyliśmy tutaj, to ja po prostu jej serwowałem na co dzień w domu. E, więc jak podjęliśmy decyzję o tym, że robimy restaurację, zaczęliśmy remont, to od tego momentu ja sobie w tym domku gotowałem i, i tworzyłem te dania. Karta jest dosyć, myślę, e, ciekawa i taka różnorodna, bo i znajdziemy wegańskie rzeczy, i wołowinę, no i kaczkę, jak Wielkopolska. Także tak, tak, także myślę, że, że każdy znajdzie coś dla siebie. E, tak.
No myślę, że tej kaczki dzisiaj trochę spróbujemy u Ciebie, bo ja nie miałem jeszcze okazji, więc jestem bardzo ciekaw. I, i co, ta kaczka też już po tym pierwszym okresie niespełna tygodnia możesz powiedzieć, że cieszy się sporym zainteresowaniem?
E, jak na kaczkę to tak, bo generalnie kaczka to jest takie raczej rodzaj mięsa, że, że, to, że to trzeba lubić, ale myślę, że, że dosyć sporo się jej sprzedało. Mnie bardzo zdziwiło, jak dużą popularnością się cieszy nasz łosoś po prostu, że, że ryby tak, że ludzie idą tak na ryby po prostu, nie? Że ten łosoś to, to, to było danie, które e, można powiedzieć, że <laughs> co drugi stolik to przy, za, zamawiał łososia, nie? I to już było dosyć fajne.
Przytoczmy łosoś z pieczonym kalafiorem.
czarną soczewicą.
Tak. I lemon curdem.
Tak, więc właśnie to było danie numer jeden, tak, które zamawiano przez te pierwsze dni.
Myślę, myślę, że jeśli chodzi o dania główne, to tak.
Okej, a filet mignon, co o tym możesz powiedzieć?
E, Sprzedaliśmy ich e, kilka przez weekend. E, To jest e, dosyć, e, jakby to powiedzieć, e, mm, ekskluzywne może <laughs> danie, e, czyli środek polędwicy wołowej. E, Jest to zrobione w, tak, w takim mm, połączeniu z białą czekoladą, z pieczonymi warzywami, e, z demiglasem. Demiglas, czyli taki sos, który gotujemy przez trzy dni, także generalnie bardzo warto spróbować. Jak ktoś e, na przykład e, zawsze myślał o tym, żeby zjeść steka, ale się boi albo coś, to po, po prostu ludzie mają jakieś tam swoje, że to jest surowe mięso, że to, że tamto, bo to jednak wiesz, różne stopnie tego wysmażenia mamy tego mięsa. To myślę, że warto zacząć właśnie o, od, e, od tej pozycji, dlatego że to jest pozycja, za którą już mogę sobie dać e, prawą rękę odciąć, a jak wiemy, pracuję rękoma, nie?
No tak, powiedziałeś o tym y, zainteresowaniu rybą, wymieniłeś łososia. A co z sandaczem, bo macie risotto z sandaczem również.
A jeśli chodzi o, o, o risotto, to w ogóle to było pierwsze danie, jakie wyszło na salę, także e, no myśl, myślę, że ludziom smakuje. No, e, od e, obsługi generalnie nie słyszę jakichś e, słów e, krytyki ze strony gości, wręcz przeciwnie, miałem okazję wyjść kilka razy na salę, usłyszeć słowa gratulacji, więc to, to było bardzo miłe. E, no to myślę, że chyba jest okej. <laughs>
Wiesz co, jeszcze interesuje mnie sprawa, czy ty jesteś jednak zwolennikiem częstszych rotacji, czy jednak raczej, żeby te potrawy były w dłuższym okresie czasu?
Znaczy się generalnie to wszystko...
Bo to, że impulsywnie możesz coś, coś zaświtać w głowie i będziesz chciał coś zmienić, to jest jedno, ale jakim jesteś wyznawcą jakiej teorii?
Znaczy się myślę, że to będzie raczej y, raz na trzy cztery miesiące tak, taka zmiana. No teraz y, mamy połowę lutego, y, więc y, jak przyjdzie okres na szparagi, to na pewno wtedy zmienimy, y, zmienimy kartę, nie? Czyli późną wiosną, także y, że to będzie taka najwcześniejsza zmiana.
Kochani, jest oczywiście w tej karcie to, co winno być w każdej restauracji, a więc rozmaite przystawki, zupy, są makarony, zostają burgery, zostaje pizza, czegoś jeszcze nie wymieniłem, jest danie jakieś dla dzieci?
Tak, mamy kartę dla dzieci, są wiadomo nuggetsiki, z tym, że to są nuggetsy, które sami robimy z polędwiczki, z kurczaka. Eee, wiadomo, e, makaron w sosie pomidorowym, e, krem pomidorowy z laną kluską dla tych dzieci, także myślę, że te, że te dzieciaczki też mają jakiś wybór.
No dobrze, dzieci też znajdą coś dla siebie w karmniku. No a teraz pora na deser, stolik szefa i wszystkie jego tajniki.
Nawet do czterdziestu osób jesteśmy w stanie. Nawet mamy już rezerwację pod komunię, bo to jak najbardziej tutaj, wiesz, z wyjściem na, na zewnątrz. Salę jesteśmy w stanie całkowicie tu zamknąć, tak jak tutaj mamy te drzwi, więc może to być odizolowane od, od reszty obiektu, więc myślę, że to dosyć fajny, fajny temat na spotkanie ze znajomymi, imprezę jakąś.
Powiedz proszę, co to ten stolik szefa, bo to na rynku jarocińskim, o ile wiem, nowość.
Tak, nowość. E, powiem tak, e, słyszałem głosy na początku, że, że, że to głupi pomysł, ale jesteśmy kilka dni na rynku, a ja już mam trzy rezerwacje pod, pod ten stolik. Jest to stolik, który obsługuję ja osobiście. E, są dwa warianty do wyboru, albo to jest pięciosetowe menu, albo siedmiosetowe e, z doborem alkoholu, czy tam bezalkoholowych napoi, to w zależności od tego, kto co preferuje. E, są to dania stworzone poza kartą, to nie są dania z karty. E, gdy ktoś taki stolik rezerwuje, to ja wypytuję po prostu o okoliczność, o to, czy osoby na co są uczulone, czego nie lubią. E, I jakby dla nich to jest totalne zaskoczenie, co dostaną. Są to po prostu dania w formie setów, czyli delikatnie mniejsze niż standardowe na restauracji. Chodzi o to, żeby przyjść, posiedzieć sobie kilka godzin, podelektować się, w międzyczasie ze mną porozmawiać, bo ja opowiem bardzo chętnie o tym, co tam na tym talerzu przygotowałem dla tych danych osób. Potem, jak, tak jak w setach, wychodzę, na przykład serwuję przystawkę, opowiadam o tej przystawce. Ja sobie wracam robić kolejne danie z tej, z tej karty, a, a goście mogą sobie ze spokojem fajnie, fajnie podelektować się, dzięki czemu potem jak wracam z kolejnym, ja też jestem w stanie uzyskać automatyczny feedback, dowiedzieć się, jak smakowało to danie.
Dobra, tyle w tej wersji mówionej z Tobą, bo jeszcze porozmawiamy z menadżerką Agnieszką. Tomkowi bardzo dziękuję za dzisiejszy występ. No i co? Życzę nam smacznego.
Życzę Wam smacznego, a Was wszystkich zapraszam, żeby nas odwiedzić. Jestem tutaj codziennie, więc nie ma problemu, żeby poprosić, zawsze chętnie wyjdę, porozmawiam. Także życzę, żebyśmy się szybko zobaczyli.
Kochani, puentą dzisiejszego nagrania rozmowa z Agnieszką Jankowiak, menadżerem Karmnika. Cześć.
Cześć, witam.
Jest jeden aspekt pozytywny, o którym mi powiedziałaś wcześniej, że Tomek nie oszczędza na szkoleniach dla załogi. To bardzo ważne?
Tak, to prawda. To prawda, to jest bardzo ważne. Wiele restauracji e, po prostu nie inwestuje w szkolenia. E, co za tym idzie, jakby nie ma progresu żadnego w serwisie. Ja sama po sobie widzę, że w ciągu ostatniego roku, gdzie odbyłam mnóstwo szkoleń i takich pracowniczych, i takich, na które zapisałam się jakby online, zupełnie sama, które odbyłam przez internet, no zrobiłam duży progres w swojej pracy, rozwinęłam się. Szkolenia to jest naprawdę rzecz, rzecz bardzo ważna. Uważam, że restauracje powinny o wiele więcej do tego uwagi przywiązywać. Te drinki też są efektem naszego szkolenia z Jackiem, który Naprawdę to jest ogrom wiedzy, mnóstwo dobrej energii nam przekazał i no to też jego zasługa.
To o drinkach za momencik jeszcze Ciebie personalnie zapytam, czy Ty na przykład będąc w innych miejscowościach, odwiedzając inne restauracje, też jakby sprawdzasz, co tam się dzieje, jakie tam są trendy, przenosisz taką prywatną wizytę w Szczecinie, w Gdańsku, w Warszawie na ten grunt później zawodowy?
Znaczy staram się być na bieżąco z trendami, chociaż wydaje mi się, że klasyczny serwis y, powinien wyglądać zawsze tak samo i tutaj chyba raczej nie ma co od niego odbiegać. E, Pewnie, że podpatrujemy nowinki, podpatrujemy te bieżące trendy, ale raczej staramy się nie kopiować. Staram się nie kopiować y, pomysłów z innej restauracji, raczej e, tworzymy to jakąś burzę mózgów i staramy się swoje pomysły wprowadzać własne.
Mówiłaś o tych warsztatach z Jackiem, no i mamy tutaj efekt, tak, w postaci trzech napojów, trzy drinki, jakbyś mogła nam przybliżyć ich charakterystykę.
Tak, mamy efekt. E, Co mogę powiedzieć? Pierwszy z nich to jest y, klasyczny Aperol. Tego drinka chyba nie trzeba przedstawiać. Wydaje mi się, że najbardziej y, no, cieszy się powodzeniem wśród kobiet, choć jest to drink y, bardziej wytrawny, y, powiedziałabym. Bazą jest Prosecco, e, wiadomo, Aperol, no i tutaj nasz wkład, czyli cała ta ozdoba, otoczka.
Okej, to przybliżymy sobie teraz ten trójkąt bermudzki, tak? Co nam możesz powiedzieć na ten temat?
Tak. E, Trójkąt bermudzki to jest drink e, słodki, e, bardziej lekki. E, można go przygotowywać, znaczy główną bazą jest rum. E, według uznania niektórzy wolą z sokiem ananasowym, inni z pomarańczowym, ale smak ogólnie pozostaje słodki.
Ogólnie wiem, że macie około dziesięciu propozycji dla Waszych klientów, natomiast ten zielony z ogórkiem to jest coś podobno niespotykanego.
Tak, to jest drink, e, którym najbardziej chcieliśmy zaskoczyć, no ponieważ bazą jest ogórek i syrop ogórkowy, dość rzadko spotykany. Jest trochę alternatywą też dla Aperola, bo tutaj w skład też wchodzi Prosecco, ale mm, często panie mówią, o ogórek i drink to nie, jak najbardziej tak, jak najbardziej polecamy coś innego, coś naprawdę fajnego, cieszy też oczy, warto spróbować.
No to gdybyś miała tak na zachętę jeszcze zwrócić się do mieszkańców Jarocina i nie tylko, dlaczego koniecznie mają tutaj zawitać? Co byś powiedziała?
No na pewno tutaj <laughs> naszą główną atrakcją jest po prostu ta karta, tak, czyli to pyszne jedzenie, w które Tomek naprawdę wkłada mnóstwo serca, układa każdy ten kalafiorek na tym talerzu. E, Gdy wynosimy danie, oczywiście wszystko musi zostać na miejscu, <laughs> żeby jego kompozycja nie została w żaden sposób tam e, zepsuta, także
No tak, kochani, zapraszamy Was do restauracji Karmnik w Jarocinie. My dzisiaj krotostrefowo i G L K przyjechaliśmy tutaj mocną ekipą. Te drinki są również dla nas. Za chwilę będziemy kosztować tych potraw. Też zobaczycie fotogalerię zdjęciowe. Ja muszę powiedzieć, że dziś Jarek jest kierowcą, więc my tutaj w parę osób będziemy mogli rzeczywiście zaprzyjaźnić się z tymi drinkami. Agnieszka Jankowiak, bardzo dziękuję.
bardzo dziękuję.
Kochani, tyle w tym wejściu, tyle w tym programie. Odwiedzajcie Karmnik w Jarocinie.
Zapraszamy.